Yo, siemanko, z tej strony Dawidasek. W dzisiejszym odcinku poglądamy sobie trzeci raz kanał Beczka. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, zostawić łapy w górę, wpadać do Kubixxa na kanał, chociaż dzisiaj i tak go sam oglądam. Na początek leci, to był błąd.
Nie pozdrawiam typa, który wczoraj mi zapukał do drzwi, że niby jest w sytuacji awaryjnej i chce tylko skoczyć do kibla się złamać, a jest przyjazdem, nie chciał ładować kloca na bruk.
Nie pozdrawia typa.
Typ stoi wygięty w pałąk i mówi, że mu już kajdan kieszenią wychodzi.
Kloca na bruk.
Pan Jezus powiedział, żeby pomóc bliźniemu w potrzebie, więc tak uczyniłem. Otóż to był błąd. Ziomek siedział tam z 20 minut i stękał jak odboje w kamieniogórskich autosanach. No ale dobra, oglądałem dalej telewizję, zerkając z ciekawością, jak Norbi kręci kołem w rytm karuzeli. W końcu każdego może złapać nadmiar farszu w trasie. Po chwili wychodzi i od razu biegnie do drzwi, rzucając tylko piskliwie dzięki.
Karuzela.
Nie zdążyłem wstać, a po nim nawet cień nie został. Wpadam do kibla. Podłoga zalana, muszla w połowie wypełniona wodą, a na samym środku pływa ogromny, zdeformowany, trójbarwny, przypominający pogięty dyfuzor kaban.
Ojej.
Ten kawał ogóra mienił się kolorami jak fontanna nad zlewem.
Ołe.
Nie wiem, co gościu żarł, ale obstawiam, że kanapki z uranem i sałatą. Pierwszy raz w życiu widziałem tak parszywe gówno. Myślałem, że nic brzydszego od mojej teściowej nie istnieje, ale oglądając je z każdej strony zrozumiałem, że wiele mnie jeszcze w życiu czeka.
Jeszcze tu do ręki wziął.
Gościu był mega chudy, a ja nie jestem w stanie wyobrazić sobie, jak taka szczupła szambownica mogła zrodzić takiego czempiona. Połowa szatańskiego stolca była oderwana i ona była sprawką całego zamieszania, bo przytkała mi wlot do kibla, wylewając całą wodę na łazienkę. Mogłeś zawołać, poprosić, cokolwiek, pomógłbym ci to ogarnąć. Zamiast tego typie uciekłeś, zostawiając mnie ze swoim czortem, którego będę widział do końca życia, zamykając oczy przed snem.
No. Mogli tyle nie pokazywać tego czorta.
Tak się nie robi, stary.
Dobra, oglądamy sobie jeszcze jeden odcinek. Jaki? Dzień w szkole.
Bądź no, stulej level 16. W klasie całkiem niezłe lożki. Nie zagadasz, bo jesteś przegrywem, ale przynajmniej jest na czym oko zawiesić.
Lożka.
Jedna Karynka przywdziała te sławetne rajtuzopodobne spodnie zwane leginsami. Bonner.jpg. Przez całą lekcję gapisz się na tyłeczek.
JPEG.
Karynka idzie na przerwę. Ty podążasz za tyłeczkiem. Jesteś tak skupiony na pośladkach, że nie zauważasz swojego kumpla Tomka, który schylił się, żeby zawiązać buty. Zahaczasz o głowę Tomka, robisz dwa salta w powietrzu i lądujesz na glebie. Z mocą 9 na 11 w skali Ladena. Wybijasz dwa zęby i łamiesz nos. A w głowie słyszysz przeraźliwy gwizd. Po ocknięciu się uświadamiasz sobie, że dźwięk gwizdka nie był spowodowany upadkiem. To znany arbiter piłkarski Denis Ajtekin, widząc twoją spektakularną wywrotkę, postanowił podyktować rzut karny dla Barcelony. Koledzy ustawiają bramkę z plecaków, a sam Leo Messi przekazuje ci piłkę i mówi, że to od ciebie zależą losy awansu.
Rzut karny.
Wykonujesz karnego. Jesteś jeszcze oszołomiony po zaliczeniu gleby, więc twój rozbieg wygląda trochę jak powrót pijanego starego. Idę albo nie idę.mbk. Strzelasz prosto w okienko, nie dając szans bramkarzowi. Cieszysz się razem z piłkarzami Barcelony i niemieckim sędzią. Koledzy zrywają się z miejsc i gratulują ci. Tylko jedna osoba nie wstała z ławki. To Grzegorz Krychowiak. Dyrka nie była zadowolona z wybitego okna i zapowiedziała, że wyśle rachunek rodzicom, ale to nie odbierze ci splendoru i chwały.
Ojojoj.
Czuj wygryw.
Przypał.
Dobra, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Albo jednak nie. Oglądamy sobie jeszcze moją dziewczynę.
Kiedyś moja dziewczyna założyła dla Beki Tindera. Zaczęła pisać dla jej z kolesiami. I z jednym dla jej się umówiła. Boże, jak kisnęliśmy z frajera. Nawet debilowi nudesy wysłała. Buziaczki, komplementy i takie tam.
Nudesy wysłała.
Zaprosił ją na kolację. Potem dla Beki całowali się. I poszła do jego mieszkania. Dla jaj uprawiali miłość. Potem dla Beki mnie rzuciła i są dla śmiechu parą XD.
O nie.
Typ myśli, że to tak na serio. Beka z niego XD.
XD.